Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ja może zacznę od tego, że szermujecie Państwo od lewa do prawa. Dzień dobry. Szermujecie Państwo cały czas demokracja, konstytucja i tak dalej, i tak dalej. Ja chciałem Państwu przypomnieć, że w Polsce nigdy nie było i nie ma demokracji. W Polsce mamy semidemokrację, mamy demokrację partyjną, a nie demokrację obywatelską. Mamy w Polsce coś na wzór demokracji szlacheckiej, gdzie jeden ze stanów, czyli u nas w tym wypadku partyjniacy, mają absolutnie wszystkie prawa, natomiast naród ma jedynie możliwość wybrania sobie raz na 4 lata jednego albo drugiego pana, a poza tym ruki paszwam. W artykule 4 Konstytucji napisane mamy, że władza zwierzchnia należy do narodu i że naród sprawuje swą władzę albo poprzez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Państwo nie jesteście, ani ja, przedstawicielem narodu, tylko jesteście przedstawicielami partii politycznych, bo to wodzowie partii i oligarchowie decydują, kto będzie zasiadał w Sejmie, a nie obywatele. Obywatele, zresztą PKW stwierdziło, że w Polsce, za chwileczkę przejdę do tematu, to jest bardzo ściśle związane z komisjami, że w Polsce nie ma indywidualnego, biernego prawa wyborczego. To jest orzeczenie PKW. I to z czasów chyba waszych rządów jeszcze. W każdym razie, przechodząc w drodze bezpośredniej oczywiście naród też nie może swoich przedstawicieli, znaczy nie swoich, tylko partyjnych przedstawicieli odwołać, bo żeby rozpisać referendum w tej sprawie, musi przynieść 500 tysięcy podpisów i to Sejm będzie decydował, czy chce być rozwiązany, czy nie. Wszystkie referenda w Polsce odbywają się za pośrednictwem polityków. Nie ma referendów obywatelskich, nie ma takich zapisów w legislacji. O takie zapisy i o zmianę ordynacji kiedyś apelował pan premier Donald Tusk. Natomiast w tej chwili o tym już zupełnie zapomniał. Będę mu o tym przypominał na każdym posiedzeniu. Wracając do tematu komisji śledczych. Od 1999 roku mieliśmy ich chyba 10. W sumie efekty są takie, że skazany został Rywin, skazany został Plichta, czy jak się ten pan nazywał, Plichta, tak. I to jest naprawdę niewiele jak na efekt, jeśli chodzi o efekt pracy tych komisji, a dla wielu Polaków byli oni jedynie kozłami ofiarnymi wystawionymi przez polityków umoczonych w afery. Podstawowym problemem z sejmowymi komisjami śledczymi w Polsce problem jest taki, że polega na tym, że są one konstruowane przez polityków przede wszystkim po to, by igrzyskami przykryć ewentualny brak chleba. Są również doskonałym instrumentem marketingu politycznego, bo każdy funkcjonariusz partyjny korzysta z zainteresowania mediów i promuje się na okoliczność kolejnych wyborów.
Poza tym, tak jak mówiłem, z pracy tych komisji niewiele wynika, a politycy zamieszani w różnego rodzaju machlojki mogą zazwyczaj spać spokojnie, bo od początku tak zwanej transformacji ustrojowej istnieje niepisana zasada: my wam nic, wy nam nic w przyszłości. Tak po prostu jest i państwo o tym doskonale wiecie. Zawsze może być tutaj, każdy sobie zostawi polisę ubezpieczeniową i w razie gdyby były zbyt duże ataki na danego delikwenta, on wyciąga papiery na tego, który go atakuje. Komisje powinny służyć przede wszystkim takiemu podejściu, by zabezpieczyć czy wprowadzić takie zmiany systemowe, systemowe powtarzam, by patologie nie miały miejsca. Byliśmy o włos od stworzenia komisji, która obejmowała do spraw podsłuchów, która obejmowałaby okres od 2007 roku, czyli również aferę z podsłuchiwaniem dziennikarzy, do 2023. I za taką komisją ja bym z przyjemnością zagłosował. Zmieńcie państwo uchwałę, dorzućcie te 4 lata, przecież wcześniej zgodziliście się w poprzedniej kadencji na tego typu komisję, nagle wam przeszło, jak staliście się większością parlamentarną. Jeśli chcecie rzeczywiście przyzwoitości, transparentności i przejrzystości, to bardzo proszę, zmieńcie tę uchwałę, a wówczas za nią z przyjemnością zagłosujemy. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.